Drugą sygnaturę cieplną. Przy odrobinie szczęścia to będzie jeden z rdzeni. AIM prawdopodobnie niedługo namierzy Chimerę, a bez bazy operacyjnej, cóż, nie będziemy mieć szans. Proszę, nie zawiedźcie mnie i powodzenia.
Um, teraz czuję presję.
<laughs> Nie no, jasne.
Dobra. Nie możemy zawieść pana Starka. Jarvis, od czego mamy zacząć?
Druga sygnatura cieplna posiada kilka rozsianych punktów, które otaczają większe centrum, co może sugerować duże zagęszczenie potencjalnych rdzeni inicjatora. Muszą być przechowywane w jednym miejscu, być może w budynku.
Zrozumiano.
Szukajcie w pobliżu skrzyni z wyposażeniem.
Widzicie coś? Elektryczny kundel dwa.
Tutaj czysto!
Hej, co to za symbol? To upamiętnienie. Ku czci tych, którzy oddali życie. Za ruch oporu był tutaj. Wiem, to nie misja.
Oddziały Alfa, Bravo i Charlie. Na razie zerwijcie kontakt. Nie używajcie tego kanału, chyba że znajdziecie cele.
Eee... Jarvis?
Tak, panno Khan.
Eee... Czy mi się wydaje, czy Hulk nie jest dzisiaj zielonym sobą?
Wygląda na to, że doktor Banner bardzo przeżył śmierć naszego ukochanego kapitana, panno Khan. Z jego dzienników wynika, że wrócił na Chimerę, żeby zbadać wydarzenia z dnia A. Zamiast tego kolejne porażki wywoływały u niego coraz większą frustrację.
A, no tak. Bruce czuje się winny.
Wszyscy czują się winni, panno Khan.
To tylko draśnięcie!
Szukajcie w pobliżu skrzyni ze specjalnymi zasobami.
Znalazłem skrytkę w sektorze dwunastym. Na złom.
Przed wami jeszcze więcej sprzętu A I M.
Oby takiego, jakiego szukamy.
Czujecie, jak ziemia drży? To to, o czym myślę?
Rdzeni tu brak.
Więc szukajmy dalej.
Znów jestem na chodzie!
Szlag! Rdzeń spłonął! Próbują zniszczyć ich jak najwięcej.
Więc musimy się spieszyć. Aktualizuję twój H U D o kolejne położenie rdzenia.
Widać cele. To są chyba niedobitki z ruchu oporu.
Zaraz! Tam jest Hulk! To ci cholerni Avengersi! Potrzebujemy wsparcia!
Nie podobają mi się te typy. To nie są zwyczajne puszki AIM.
Panno Khan, możliwe, że są częścią grupy zwącej się Cerberami, radykalnej antybohaterskiej organizacji.
Świetnie! Wygląda na to, że teraz pracują dla AIM.
Zapędzić ich w róg, ludzie!
Szlag! Rdzeń spłonął! Próbują zniszczyć ich jak najwięcej.
Więc musimy się spieszyć. Aktualizuję twój H U D o kolejne położenie rdzenia.
Widać cele. To są chyba nie
Nie podobają mi się te typy. To nie są zwyczajne puszki A I M.
Panno Khan, możliwe, że są częścią grupy zwącej się Cerberami, radykalnej antybohaterskiej organizacji.
Świetnie! Wygląda na to, że teraz pracują dla A I M. Słuchajcie, nie najlepiej się czuję. Rządzisz. Od razu lepiej!
Nie możecie nas zastąpić! Ludzkość stawia opór! Załatwmy to szybko!
Zebraliśmy wszystko, co udało się znaleźć na pustyni. Ale to nie wystarczy. Ach.
Jestem sama?
Co?
Gdzie są inni Inhumans? Dlaczego nie walczą o swoje?
E, chyba nie.
Widziałam symbole ruchu oporu, słyszałam o rebelii, a mimo to nic się nie dzieje? W ogóle nie czuję się chora. Nigdy w życiu nie miałam więcej sił. A jeśli się mylę?
Wiem, jakie to uczucie. Te moce są częścią nas. I wydaje mi się, że najlepiej jest zwyczajnie zaakceptować. Albo coś w tym guście.
Mój ojciec mówił mi to samo.
Pa, widać, że to bystrzacha. <laughs>
Zgadza się.
Trzeba wracać na Chimerę.
Okej.
Nie ruszać się!
No weź, stary.
Ech, dziecko i jakiś dziad.
Jakiś dziad?
Dobra. Doktor Pym was przyjmie.
Kto? E, Hank Pym? Niesamowite. Hank? Bruce? Co ty tutaj robisz?
Miałem zapytać o to samo.
O rany, dobrze cię widzieć, stary.
I ciebie też.
A, Kamalo, to jest y, doktor Pym.
Ant-Man?
To bardzo stare czasy. Za mną.
Okej, więc to jest ta poszukiwana sygnatura cieplna.
Udało nam się zebrać e, broń, roboty, technologię A I M, aby wzmocnić nasze systemy obronne.
Możecie pożyczyć nam kilka tych rdzeni? Mamy helikarier, któremu przyda się trochę czułości.
Na pewno coś się na to poradzi.
Ślicznie panu dziękuję.
Co to za miejsce?
Nazywamy je mrowiskiem.
Uuu.
To nie mój pomysł. Nazwę wymyśliła nasza hakerka, tancereczka.
Ale odlot. Czyli oni wszyscy...
To Inhumans, tak. Wielu z nich było więzionych w ośrodku A I M.
Czyli chyba walczę o swoje.
Rozgośćcie się. Mamy dużo do nadrobienia.
To miejsce jest lepsze niż sobie wyobrażałam.
Cześć, koleżanko Bannera. Masz chwilę?
Ty jesteś tym gościem od portali.
Zgadza się. Tio, gość od portali. Do usług.
Jestem Kamala. Masz zarąbiste moce.
Dzięki, ale lepiej pomów z Sarą. Jest tam dalej, przy wielkim ekranie i bardzo chce cię poznać.
Mnie? Spoko.
Witaj w mrowisku. To nasz domek dla odmieńców.
Ej, przydałaby mi się twoja... E, to ty jesteś koleżanką Pyma łażącą po pustyni. A I M przysłało cię tu, żebyś nas szpiegowała?
Co? Nie.
<laughs> Żartuję. Mam kamery w kilku niedziałających mechach, które mijałaś na pustyni. Fajnie się oglądało, jak spuszczasz łomot Cerberom.
Dzięki.
Jestem Sara Garza, a plotki o tobie są już niesamowite.
Ale to dobre plotki.
Jasne, że tak. Chcemy cię w naszej drużynie. Jeśli kiedyś będziesz miała trochę czasu, to chętnie dam ci coś do roboty. Ej, przydałaby mi się twoja pomoc.
Poważnie? Nie ma lepszych od ciebie. Daj mi znać, jak skończysz, okej? Dzięki. Zajrzysz do tej skrzyni za tobą? Właśnie dotarła nowiutka dostawa, a ja jeszcze nie miałam czasu jej obejrzeć.
Jasna sprawa.
Masz chwilę?
Nie wiem, co to jest, ale Sara na pewno się z tego ucieszy.
Mówiłam, że będziesz się śmiał. Hej, Avengerze!
Juhu! Hej, ty!
Może następnym razem.
Skonstruowaliśmy to według dokładnych wytycznych Pima.
Zgadza się. A skoro możemy zbadać człowieka...
Ciało doktora Pima nie jest już na tyle silne.
Teraz trochę mniej. Nie mamy za wiele tego sprzętu.
Nie jestem głupia. Rusz się w ten sposób.
Powiedziałeś my. Tylko ty i Kamala?
E, nie. Tony wrócił na Chimerę.
Znowu się do siebie odzywacie?
Niech mi ktoś pomoże! Wielkie dzięki.
Nie ma sprawy. Cieszę się, że mogłam pomóc.
Zdradzić ci tajemnicę? Wszystkie roboty tutaj to oczko w głowie Pima. Mamy pierwszego, model pierwszy. Siedzi w składzie sprzętu koło schodów. Dosłownie. Trudno go przeoczyć.
Nic z tego.
Niech mi ktoś pomoże! Dobra, oto czego potrzebuję.
Czy mogę jakoś po... Witam pierwszego klienta. Czym mogę służyć?
Yy, przepraszam, przepraszam, gapię się. Przepraszam.
Nie mam uczuć względem ukierunkowania twojego wzroku. Każdy ślad mojej przeszłości został usunięty ze względów bezpieczeństwa.
O, to... przykre.
Moje oprogramowanie uznało, że przywiązanie do takich zbytecznych elementów osłabia wydajność. Czerpię radość tylko z dwustronnych transakcji.
Czyli im więcej kupię, tym bardziej się ucieszysz?
Zgadza się. Czy mogę jakoś pomóc?
Proszę, nie mów nikomu, że ci nie pomogłem.
Psst, tylko nie panikuj, ale doktor Maticho chce cię widzieć w swoim biurze.
E, co?
Doktor Maticho, to ja! Zajrzyj do laboratorium, to dam ci trochę fajnych rzeczy.
Jestem tutaj, jeśli chcesz pogawędzić. Wow, no proszę, co za klimat! Jestem Maddie, tutejszy geniusz od biologii. Nie mów Pimowi, że to powiedziałam, ani Bannerowi.
Nie wydam cię. Ty wezwałaś mnie do swojego biura?
Tak! Nie jestem Inhuman, ale jestem dostawczynią prezentów, sprzętu i gadżetów. Jeśli potrzebujesz czegoś, dzięki czemu staniesz się szybsza, silniejsza albo bardziej rozciągliwa, to wal do mnie.
I co z tego masz?
Jestem mądrzejsza od reszty. Przynieś odpowiednie materiały, a zrobię ci sprzęt, na widok którego AIM zacznie łkać. Mam już parę prototypów. Rzuć okiem. Jestem tutaj, jeśli chcesz pogawędzić.
Jestem zachwycona. Może nawet się ślinię. Mogę ci jakoś z tym pomóc?
Nie w tej chwili, ale możesz pomóc Pimkowi z małą zagwozdką. Idź do stołu strategicznego. Wszystkiego się dowiesz.
No to idę do stołu strategicznego.
Głowa do góry, klata do przodu. Dobrze ci idzie.
Chyba czas pokazać AIM, co potrafię. Jak myślisz, Jarvis?
Myślę, że może pani osiągnąć wszystko, co pani zechce, panno Khan.